Hejka! Kończy się czerwiec i tak spojrzałam na moją listę planów i celów na ten rok i doznałam takiego trochę rozdwojenia jaźni. Bo z jednej strony to pół roku było bardzo trudne i bardzo dużo się działo. I, i to, i to no, często nieciekawych historii, już nawet nie chce mi się wchodzić w ten temat. Ale w każdym razie jakby z jednej strony mm, dziwię się, że w ogóle cokolwiek <laughs> udało mi się zrobić w tym czasie i że w ogóle jakikolwiek progres y, się zadział. A z drugiej strony y, myślę sobie, że trochę mi smutno, że jakby też nie jestem dalej z różnymi rzeczami. Ale właśnie temu służą takie podsumowania, dlatego, dlatego w ogóle to robię i dlatego też to publikuję, żeby e, trochę dać sobie okazję do czegoś takiego, a też trochę Wam pokazać, jak to się zmienia i jak to w ogóle wygląda. I jak sobie porównacie tego typu film z początku roku, z zeszłego roku, z połowy roku i tak dalej, to to się w ogóle bardzo mocno zmienia. Tych celów raz przybywa, raz ubywa i tak dalej, ale jakby nie zmienia się to, że chcę robić sobie to podsumowania i chcę dawać sobie szansę, żeby się skonfrontować z tym, co się udało, co się nie udało i ogólnie jak to wyszło. Więc zacznę od celu praktycznego. I tym praktycznym celem było prawo jazdy. I ja nie wiem, to pewnie po części jest to, że ja prokrastynuję, a po części jest to, że miałam pecha, ponieważ miałam na koniec maja wyznaczony egzamin teoretyczny, no ale w ogóle nie było mnie w Belgii, byłam w Polsce i w ogóle nie miałam głowy do takich rzeczy, w związku z tym jakby no... Tutaj po prostu poniosłam porażkę i to jest po prostu mój fokus na kolejne miesiące. To będzie punkt, na którym się będę skupiać, bo chciałabym to wreszcie po latach opowiadania o tym ciągle i ciągle i po latach e, takich wyrzutów sumienia dla samej siebie i przed samą sobą, że jeszcze tego nie ogarnęłam, chciałabym to w końcu pyknąć w dużym skrócie, więc no trudno, po prostu życie, tak bywa. Już, już inne rzeczy mi wcześniej przeszkodziły, więc mam nadzieję, że tym razem się po prostu uda. Natomiast w drugim celu, tym rozwojowym, czyli we francuskim, udało mi się znacznie lepiej. To była po części kwestia tego, że no, wkładam dużo pracy, wysiłku i czasu w to, a po części kwestia tego, że um, no, trochę, trochę życie jakby to zweryfikowało. Mianowicie zaczęłam powoli, bardzo powoli e, mówić i stosować ten francuski w takich codziennych sytuacjach. E, to się zdarzyło trochę mm, niejako, nie że przez przypadek, ale z musu, ponieważ no, jak zostałam w Belgii sama na kilka tygodni, to trochę nie miałam <laughs> wyjścia i w różnych sytuacjach codziennych musiałam się tym francuskim posługiwać i rzeczywiście zaczynam po prostu gdzieś tam ten temat badać, zaczyna mi to powolutku, powolutku wychodzić. Stąd jakby uważam, że to jest w moim przypadku duży progres. Natomiast absolutnie ogromny, ogromna jest różnica nawet w ciągu ostatniego pół roku, jeżeli chodzi o słowo pisano-czytane. Radzę sobie już absolutnie fantastycznie. Jestem spokojnie w stanie prowadzić każdą korespondencję. I na przykład to było w ogóle ostatnio było hitowe. W zeszłym roku, jak dostałam arkusz podatkowy, takiego lokalnego pita powiedzmy, To miałam atak paniki, naprawdę, że ja totalnie nic nie rozumiem, nic nie kumam z tego formularza. W tym roku pff, ze słownikiem na spokojnie wszystko sobie ogarnęłam, wszystko zrozumiałam. Miałam już dużo większy luz w załatwianiu tej sprawy i zresztą w załatwianiu innych spraw też. Dopóki wszystko się dzieje na papierze bądź na ekranie, jest git. Jakby na razie, na razie to, z czym będę musiała pracować, to są właśnie bezpośrednie kontakty, bezpośrednie interakcje. A że ostatnio mam trochę więcej okazji do nich, to myślę, że to z czasem też właśnie nabierze tempa, nabierze, mm, nabierze takiej ruchliwości. Też e, cały czas mam lekcje, cały czas nad tym pracuję, cały czas pracuję nad tymi wszystkimi umiejętnościami, więc myślę, że to po prostu jest kwestia, kwestia czasu, ale akurat z tego celu jestem bardzo zadowolona, bo czuję dużą różnicę, zauważam coraz bardziej tą różnicę. Tak wiecie, dwa lata temu, a teraz, to jest naprawdę spory, um, spory dystans. Przyznaję, że to się nie dzieje tak szybko, jak się tego spodziewałam. Myślałam, że będzie mi szło lepiej i szybciej i że szybciej ten francuski ogarnę, ale mimo wszystko widzę dużą różnicę i, i, i dlatego właśnie jestem akurat z tej kwestii bardzo zadowolona. Kolejną rzeczą było Mm, takie bardziej twórcze rozwijanie się tutaj, czyli tutaj na blogu, na YouTubie i na blogu. I uważam, że nawet biorąc pod uwagę to, że była miesięczna przerwa związana z życiem prywatnym, to uważam, że i tak poszło, poszło nieźle. Wiecie, to był też taki moment, gdzie ja nie miałam, nawet gdybym miała czas i warunki, to ja kompletnie nie miałam głowy do takich rzeczy. To musiało po prostu zaczekać. Ale mimo tej przerwy, jakby pomijając ją, moja regularność była dobra. I ja widzę to nie tylko jakby po tym, że statystyki rosną sukcesywnie i pozytywnie, ale też widzę po prostu po reakcjach. I widzę coraz więcej tych kontaktów i w ogóle każdy jeden komentarz, który zostawiacie, mnie niesamowicie cieszy. Dlatego jeżeli macie ochotę się podzielić jakimiś refleksjami, to koniecznie piszcie na dole, bo, bo absolutnie zawsze cieszę się bardzo na te wszystkie komentarze, na te wszystkie reakcje. To jest w ogóle ta część, którą lubię najbardziej. I, i jakby też to, że to jest bardzo mały kanał, e, <clears throat> powoduje, że te rozmowy są trochę inne i na przykład ja widzę, że u mnie często komentarze są bardzo długie i są bardzo opisowe i to są komentarze, które absolutnie uwielbiam i, i na innych kanałach ja tego aż tak nie widzę. W związku z tym to jest coś, co uważam za, za bardzo duży walor tego, co tutaj robię. Więc jeżeli mielibyście <laughs> ochotę dołączyć do tych dyskusji, to, to koniecznie, koniecznie piszcie. Um, To nie jest też tak, że ja oczekuję tylko i wyłącznie samych pochwał i superlatyw, absolutnie nie. Bardzo ciekawe są te komentarze, w których się ze mną nie zgadzacie, w których e, piszecie o swoim punkcie widzenia, w których coś mi podpowiadacie. Tam zawsze znajduję ciekawą inspirację. To jest często tak, że ja o tych komentarzach długo myślę i długo w ogóle kminię, jak mogę jakby obejść ten temat na swój sposób, bo wszystko, co robię tutaj, jest na mój sposób i zawsze tak będzie. I to zawsze będzie w takim rytmie, jak ja chcę, z taką tematyką, jak ja chcę. Nie, nie zamierzam się naginać, ponieważ to nie jest moja praca, ja to robię dla mojej przyjemności.
Um, I dlatego, żeby się tak właśnie artystycznie wyżywać. To chodzi też o to, że ja lubię mieć alternatywę do takiej codziennej pracy po to, żeby um, po prostu moja głowa lepiej funkcjonowała. W związku z tym tutaj zawsze będzie po mojemu, co nie znaczy, że ja nie mogę chcieć szukać kompromisu w pewnych kwestiach i, i ja to robię, staram się to robić, więc jeżeli macie coś, co chcielibyście zmienić albo um, co chcielibyście zobaczyć, o czym chcielibyście posłuchać, no to koniecznie mi piszcie, bo ja, ja bardzo chętnie um, będę wchodziła w te interakcje. Więc to, to uważam za duży rozwój, duży walor i, i generalnie to wszystko idzie w takim kierunku, w jakim bym chciała. Mam też poplanowane materiały, filmy na najbliższy czas, także, mm, także myślę, że raczej, raczej tutaj tego nie zabraknie, dlatego yy, zawsze mówię na końcu, ale powiem Wam teraz, subskrybujcie, bo będzie tych materiałów, będzie tych filmów i myślę, że będą one po prostu bardzo ciekawe. W ciągu ostatnich sześciu miesięcy zdarzyły mi się też y, takie dwie nieplanowane rzeczy, takie większe nieplanowane rzeczy, y, bo ja zawsze sobie zostawiam na to miejsce w planach, bo zawsze jest coś, co po prostu wyskoczy. Więc pierwszą taką rzeczą było coś super ciekawego, coś, o czym już zresztą Wam opowiadałam w szczegółach na tym kanale, więc jakby odeślę do tego filmu. Natomiast chodzi mi o kurs integracji społecznej. To jest taki kurs, który jest organizowany dla obcokrajowców w Belgii po to, żeby im wyjaśnić, jak działa to państwo, jak działa to społeczeństwo, jak działa tutaj wszystko na miejscu. I to było bardzo intensywne sześć tygodni, tam na przełomie lutego i marca, w zasadzie do początku kwietnia. Bardzo intensywny czas, ponieważ no, no to zabierało sporo, sporo gdzieś tam czasu i energii, ale absolutnie nie żałuję. Wręcz przeciwnie, uważam, że to było fantastyczne, że nauczyłam się mnóstwo, dowiedziałam się mnóstwo, ogarnęłam mnóstwo różnych spraw i to naprawdę jest coś, co będę polecała każdemu, kto chce przyjechać do Belgii. Zapisz się na ten kurs, poświęć te, te sześć tygodni. Jest tyle różnych jakby trybów, w których można to robić. Można to robić wieczorami, w weekendy, w środku tygodnia, jak tam Wam pasuje. Naprawdę zapiszcie się, bo to dużo wyjaśnia. Ja w ogóle, i to jest też coś, o czym mówiłam w tamtym filmie, ja bym strasznie chciała, żeby taki kurs był w Polsce dla Polaków, żeby ogarniać, wiecie, podatki, nieruchomości, system szkolnictwa, system ubezpieczenia zdrowotnego, jejku, co tam jeszcze było, mnóstwo rzeczy było. Naprawdę, naprawdę mnóstwo takich tematów, które są praktyczne, codzienne i które są po prostu bardzo potrzebne. W związku z tym to jest coś, co mnie szalenie cieszy jako, jako rzecz, którą udało nam się zrealizować w tym półroczu. I druga sprawa to jest kwestia zdrowia. To jest też coś, o czymś, o czym ja mówiłam chyba w filmie o, tym, o trzech rzeczach, o których wolę nie myśleć, a powinnam, że jakby zdrowie było gdzieś tam trochę takie, nie chcę powiedzieć, że zaniedbane, bo to nie o to chodzi, ale bardziej, że było na takim trochę bocznym torze. Ponieważ trochę odkąd wyjechaliśmy do Belgii straciłam jakby ten rytm, w którym regularnie robiłam badania, nie tylko z krwi, te laboratoryjne, ale też ginekologiczne i tak dalej, wiecie, przeglądy zębów i, i to wszystko.
Nadrobiłam. I to mnie niesamowicie cieszy, że właśnie w marcu, kwietniu, na samym początku maja udało mi się nadrobić kilka tych tematów i dzięki temu po prostu wiem, że wszystko jest ok. Wiem, że są jakieś drobne problemy, nad którymi po prostu muszę popracować. Wiem, że wiem, wiem, w jakim stanie zdrowia jestem i wiem po prostu, w którym kierunku zmierzam. I to daje niesamowity spokój ducha. To jest też wyraz troski nie tylko o siebie samego, ale też o najbliższych i, i o to, żeby oni po prostu no, mogli się cieszyć nami jak, w dobrym zdrowiu, w dobrej kondycji. Stąd jakby to jest coś, co zrealizowałam i co mnie niesamowicie cieszy. I mam szczerą nadzieję, że po prostu będę już teraz tego pilnować. Już wypracowałam sobie tutaj lokalnie swoje ścieżki, więc myślę, że to teraz po prostu następnym razem, jak będę tego chciała i potrzebowała, pójdzie znacznie lepiej, znacznie łatwiej, znacznie szybciej. No, więc to by było na tyle. Jeżeli chodzi o kolejne pół roku, to tak jak wspomniałam, na pewno, na pewno to prawo jazdy to będzie taki mój priorytet. Będę kontynuowała z francuskim i z, jakby z tymi rzeczami, które robię tutaj i nie chcę sobie narzucać nic dodatkowego. Przynajmniej w tym punkcie czasowym. Możliwe, że za pół roku, podsumowując dwa tysiące dwudziesty pierwszy, opowiem Wam o czymś jeszcze nowym, bo chodzi mi po głowie parę pomysłów. Natomiast yy, czuję się trochę zmęczona psychicznie yy, i taka wydrenowana z energii po, po tym poprzednim półroczu. W związku z tym nie chcę sama przed sobą jakby stawiać sobie jakichś takich ogromnych oczekiwań, bo, bo wiecie, co jest źródłem wszelkich zawodów. Oczekiwania. W związku z tym wolę, żeby mi coś wyszło spontanicznie, niż, niż żeby coś zaniedbać. Na ten moment sytuacja jest o tyle pozytywna, że nie mam przed sobą żadnych poważnych, zaplanowanych zmian, bo wiadomo, że to się może zdarzyć, czy ja tego chcę, czy nie, ale jakby na razie nie planuję zmieniać pracy, nie planuję zmieniać mieszkania, nie planuję zmieniać niczego w naszym, w naszym życiu. W związku z tym jakby wiem, że, że nie czekają mnie żadne duże zmiany, dlatego mam szczerą nadzieję, że jak po prostu moja głowa się zregeneruje, to odzyskam tą taką energię do działania, ten impet. A to, że, że po prostu będę miała jakieś takie plateau i, i część takiego czasu, w którym nie będę dokonywała jakichś dużych zmian, to jest normalne. Nie ma w tym nic złego i, i po prostu to jest bardzo potrzebne po to, żebym właśnie tej energii nabrała i żebym mogła wrócić do swojego normalnego trybu. No. Także <laughs> taki jest, tak, takie było moje pół roku i taki jest plan na kolejne pół roku. A Wy mi napiszcie koniecznie w komentarzach, jak, jak było u Was, jak Wam ostatnie sześć miesięcy minęło i co ciekawego planujecie na kolejne sześć miesięcy. E, Bardzo mnie ciekawi, w jakim kierunku zmierzacie, więc dajcie mi znać w komentarzach. A oprócz tego, tak jak już mówiłam wcześniej, ale powtórzę się, zasubskrybujcie kanał, bo idą nowe filmy, będzie więcej ciekawej treści. A póki co dzięki za uwagę i do zobaczenia.